Dzisiaj będzie grał na lewym rozegraniu, tak wygląda z grafiki, bo to yy, Mosiołek będzie na środku rozegrania, ale to nie zmienia faktu, że
Do ostatniego miejsca, zresztą kiedy dzisiaj tu podjeżdżaliśmy pod halę, widać było jak nigdy zapełniony parking, widać, że Głogów żyje tym meczem, no ale to Górnik zaczyna.
yy, zdobył bramkę. Efektowna akcja Górnika Zabrze. Teraz czekamy na odpowiedź Chrobrego Głogów. Jeszcze bardziej efekt, nie wiem czy bardziej efektowny, czy efektowniejszy rzut daleko i przytrzymał i rzucił między nogami bramkarza. Teraz chciał rzucić pierwsze tempo.
Wziął taki rozbieg, wyszedł w górę, rzucił, widział to wszystko dobrze, Ligarzewski zdążył zareagować, ale też rozkręca nam się między słupkami Rafał Stachera, czyżby pojedynek bramkarzy. Gra z pierwszą linią, właściwie ta, ta prawa połówka na razie z tych działań ofensywnych wykluczona.
O!
Rakocza, ależ to zrobił efektownie Rumun.
I to wydawało się, że z, z najtrudniejszej pozycji, jaki może sobie wymarzyć lewe rozegranie.
Też postawa fajna, szacunek do samego końca.
Tak jest, zgodnie z tą zasadą, e, która przyświeca rywalizacji w tych, w tych playoffach i nie tylko w niej. On wybił e, piłkę poza linię końcową, dzięki czemu zaczyna Górnik. Moszkowski, Rakocza, Moszkowski! Kolejna taka akcja, nie wszystkie.
No tutaj będziemy mieli, to widzimy na powtórce z dziewiątego metra spóźniony Adam.
Mosiołek, Paweł Paterek, sto pięćdziesiąt sześć bramek przed tym spotkaniem, dawało mu to czwarte miejsce na liście najskuteczniejszych strzelców. Doskonale z tego zdaje sprawę, jeden i drugi sobie z tym wyzwaniem radzi. Paterek świetnie teraz na zwodzie, podanie do obrotowego i jest bramka.
Aż niesamowite ma odejście Paweł Paterek, tak z jednego kroku, jeżeli
Moszkowski, Moszkowski tym razem podaje, no i raz jeszcze do skrzydła, ale Stachera dzisiaj łapie. To nie był problem Szyszki, jak się okazuje. Krótka narada ze Styrczem, ale pewnie Paweł Paterek przetrzymał w powietrzu, opadł już blok Górnika.
boiska Taras Minowski pojawił się na lewym rozegraniu.
No dwadzieścia jeden minut takiej nieustającej walki w ataku i w obronie Rakoczy, przyda się odpoczynek. No i wreszcie włącza się ta prawa połówka w drużynie Górnika. Działakiewicz, bardzo precyzyjny rzut tam.
Działakiewicz tam się stara pracować dla rozgrywających Krępa z powodzeniem.
Chyba ważniejsza zmiana w stronie, po stronie Górnika Zabrze, bo tam Piotrek Wyszomirski wszedł do bramki za Kacpra Ligarzewskiego. Lekkiego pchnięcia i stąd taka decyzja sędziów.
No i będzie miał problem w defensywie Orpik. Trudno się gra, mając dwie kary na koncie. Rafał Stachera. To jest niesamowite. Dmytro Artemienko. Minocki. A teraz to on w roli środkowego rozgrywającego. No jest efektownie Działakiewicz. O dzisiaj się już rzuca w sezonie zmiany dawać Binda, wnosić taką energię. To jest taki bardzo właśnie energetyczny, dynamiczny gracz. Przy tym też potrafi bramki zdobywać, no ale teraz jak zdobywać bramki, to pokazał teraz Minocki.
Ojej, oj, teraz
No i patrzymy, jak sobie teraz będzie radził Chrobry. Skiba jest w ataku na kole cały czas od dłuższego czasu i teraz dobija właśnie Skiba efektownie, delikatnie lobując Wyszomirskiego.
bardzo dobry techniczny rzut Bartka Skiby. W pierwszej sytuacji zatrzymany Matuszak. Matuszak.
No i w osłabieniu Górnik to nie jest dobra informacja dla drużyny, która przegrywa e, dwiema bramkami. Czy trafiony Wyszomirski w twarz?
Artemienko leżał w polu szóstego metra. Leżał w polu szóstego metra, wepchnięty, stąd rzut karny.
Paterek i Wyszomirski. Trafia Paweł Paterek. O, to będzie truizm mówienie, że wprawdzie w przewadze, no ale jednak tę akcję wzorowo rozgrywa.
Ale
Szybko do Szyszki, piłka będzie karny.
Kamil...
Szyszko, ależ spudłował. Będzie dwa do zera i Chrobry w półfinale, albo jeden do jednego i wrócimy jeszcze do Głogowa.
Powiem ci tak, jeżeli ktoś inny będzie yy, najlepszym zawodnikiem tego meczu nie, niż Rafał Stachera, to znaczy, że ja się nie znam na piłce ręcznej.